Trzebież znalazła się na mapie ośrodków odwiedzanych przez Patryka Galewskiego, który w ramach projektu PAKA Fundacji imienia księdza Jana Kaczkowskiego zajmuje się resocjalizacją młodzieży. Pan Patryk jest szczęśliwym mężem i troskliwym ojcem i szefem kuchni, ale przyznaje, że nie zawsze było tak kolorowo. Nazywa siebie ćpunem, bandytą i kryminalistą, który sięgnął dna, ale otrzymał szansę, bo każdy na nią zasługuje.
W tym życiorysie jest bardzo wiele trudnych momentów, szczególnie w okresie jego dzieciństwa i młodości, związanych z jego sytuacją rodzinną, ale też takim bardzo wczesnym rozpoczęciem zażywania poważnych środków psychoaktywnych i, i handlowaniem nimi, i tym, że popadł w kolizję z prawem. No i też próby samobójcze, aż trzy. No i w życiorysach bardzo wielu osób przebywających w ośrodkach wychowawczych czy poprawczych takie elementy też są, przez co Patryk staje się, jest bardzo wiarygodnym przykładem tego, że w bardzo nawet trudnych sytuacjach można, można to swoje życie zdrowe zbudować.
Miał dwadzieścia trzy lata, gdy sąd skazał go na prace społecznie użyteczne w puckim hospicjum. Teraz mówi, że gdyby nie pomocna dłoń księdza Jana, to prawdopodobnie już by nie żył. Był podopiecznym duchownego, który w dwa tysiące szesnastym roku po wieloletniej chorobie zmarł. Patryk Galewski zaznacza, że w pracy z młodzieżą potrzebne jest zrozumienie. Nigdy nie ocenia ludzi, stara się budować relacje, wierzy, że każdy jest dobrym człowiekiem i każdemu należy się szansa.
To nie jest teoria, to też chłopcy myślę, że czują, że my nauczyciele, wychowawcy w jakimś sensie też z obowiązku mówimy im o tym, że tak należy, tak jest fajnie, tak jest wartościowo, ale kiedy staje między nimi ktoś, kto przeżył bardzo podobne historie, to myślę, że ten przekaz jest bardzo, bardzo silny.
Dyrektor ośrodka w Trzebieży Marcin Głuszyk zwrócił uwagę, że każdy wychowanek był dla niego ważny. Każdemu poświęcił czas i uwagę. Oprócz wspólnego gotowania podopieczni pokazali panu Patrykowi ośrodek. Był także wspólny mecz, wspólne zakupy i rozmowy do późnych godzin.
Jest autentyczny, jest szczery, bardzo łatwo budował relacje z naszymi wychowankami, pewnie właśnie między innymi przez tą, przez tą autentyczność. No i to jest takie piękne dla nas doświadczenie, że ktoś chce się tym swoim kawałkiem życia dzielić i chłopcom, którzy być może w jakichś częściach przeżywają podobne historie i też jest przed nimi wiele znaków zapytania, no pokazuje, że można przeżywać życie w wysokiej jakości, nawet jeżeli na początku tego życia było, czy jest w tej chwili komuś bardzo, bardzo trudno.
We wspólnym gotowaniu nie chodziło tylko o przygotowanie posiłku. Była to praca w grupie, każdy miał swoje zadanie, rozmawiano o rodzinie, o środowisku, o tym, gdzie podopieczni M O W widzą siebie w przyszłości, czego oczekują od życia.
Ogólnie to najbardziej zapamiętałem to, że on opowiadał o swoim dzieciństwie, jak się wychowywał, jak go jego ojciec pił i tak dalej. Później jego przemiany, jak się spotkał z księdzem Janem.
No kiedyś miał ciężko. Mm, No i że ten ksiądz, ten o ksywce Johnny, no go tak jakby uratował z tego życia.
To, co zapamiętałem najbardziej, to, że zawsze można się zmienić. Na przykład jak jeżeli, nie, nie wiem, na przykład jesteś niegrzeczny odwalasz, to w każdym momencie możesz na przykład stać się dobry.
Historię Patryka Galewskiego można poznać w filmie Johnny, który miał swoją premierę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To historia oparta na faktach, która opowiada o miłości do świata i drugiego człowieka.